Jakiś czas temu poinformowałem was o tym, że polski dubbing Monkie Kida pojawi się w tym roku na Cartoon Network, no i w końcu znamy oficjalną datę premiery. Zanim jednak do tego przejdziemy, to koniecznie subskrybujcie, bo lecimy po dwadzieścia tysięcy do końca roku, wbijamy tutaj pięćset w górę, no i już lecimy. Zacznijmy od smutnej informacji, czyli od tego, że data premiery została przesunięta. Monkie Kid miał pojawić się jeszcze w tym roku, dokładnie w grudniu. Mamy dziewiątego grudnia, jak już to nagrywam, i do tej pory nie wiedzieliśmy, kiedy ten Monkie Kid się pojawi. Jednak data premiery nie została przesunięta aż tak daleko, ponieważ Monkie Kid w Polsce pojawi się drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Tak przynajmniej podaje strona dubbingpedia kropka p l, na której tutaj widzicie, mamy różne daty premiery różnych seriali na różnych <laughs> stronach. No i także mamy Cartoon Network, tutaj mamy tylko dwa seriale, jakiś Craig z Nadpotoku oraz Monkie Kid od drugiego stycznia. Więc wydaje mi się, że nie podawaliby fałszywej daty premiery, jakby no czemu mieliby to zrobić. Więc teraz tak naprawdę wystarczy czekać na potwierdzenie ze strony Cartoon Network, chociaż, chociaż znając ich, to pewnie potwierdzą to dopiero za jakieś dwa tygodnie. Ale miejmy nadzieję, że faktycznie data premiery jest prawdziwa, w co ja osobiście wierzę, więc no. Czekamy na drugiego stycznia. Napiszcie koniecznie w komentarzu, czy będziecie oglądać Monkie Kida. No i też koniecznie zobaczcie ten odcinek, w którym mówię o tym, kiedy Monkie Kid się skończy.